Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Czarny. Dzisiaj zagramy sobie w Deluxe Ski Jump 4, Czarny Puchar Świata, odcinek trzeci. Przenosimy się na skocznię do Lillehammer HS 100. Mam nadzieję, że skoki będą na wysokim poziomie. Oczywiście klasyfikacja generalna. Czarny Polak prowadzi razem z Gregorem Schlierenzauerem, ostatnio Czarnemu. No nie szło w konkursie poprzednim. Peter Prevc zamyka stawkę na podium. Piotr Żyła jest 10, kolejny z Polaków. Kamil Stoch 16, no niestety no skacze no tragicznie. Juri Tepeš zamyka stawkę. Richard Freitag też słabo. Rune Velta. Marinus Kraus 17. Roman Kołderka tuż za podium. Myślę, że powalczy w dzisiejszym konkursie. No i dobra, Juri Tepeš jest na belce. Zobaczymy, co pokaże. Wiatr przedni, dobre warunki. Dobre wyjście z progu, ładnie, ładnie się położył na narta, ale no skok. Przyzwoity skok. 3,18,5. Ładnie, ładnie, ładnie. Nie mogę nic mu zarzucić. I kolejny rozbieg będzie Richard Freitag. Zobaczymy, co pokaże już w miarę doświadczony Niemiec. Wyjście z progu? No ładnie. Chociaż tak trochę zadar narty? Nie. Nie. Chociaż 90... Wyprzedza Juri Tepesza jednak. Minimalnie, minimalnie. No chociaż tak 3,5 punkta przed Jurijem Tepeszem. Rune Velta. Rune Velta, mistrz świata na normalnej skoczni. Wiecie, ładne wyjście z progu. Może to być daleki skok, ale no... Jednak 91 metrów, o kurde. Druga lokata, 117,5 punkta. Jest tuż za Richardem Freitagiem. Na razie skoki dosyć, no, słabe. No ale zobaczymy. Młody Niemiec, Marinus Kraus. Ładnie, ładnie. Już bardzo lekki skok. Jest dobry skok. Chyba obejmie, tak, obejmuje prowadzenie. Piękne noty, 19, 19, 19,5, 122,5 punkta. Naprawdę rewelacja ze strony Marinusa Krausa. Z minimalną... I Kamil Stoch! No dwukrotny nasz mistrz olimpijski. Wyjście? No jest w końcu ładne wyjście z progu, to może być daleki skok. Nareszcie! No jest ładny skok, no nareszcie ładny skok. Pierwsza lokata nawet, no cóż, wspaniała, wspaniała... Wspaniałe wieści, wspaniałe wieści, proszę Państwa. Kamil Stoch, miejmy nadzieję, że wróci na wysoki poziom w czarnym Pucharze Świata. No i daje kito. Nie? Ależ wysoko leci nad progiem, proszę to zobaczyć. Ależ daleki skok! Czyżby to był rekord skoczni? Nie, jednak nie, minimalnie, ale 99 metrów. Coś wspaniałego, Dajki. Naprawdę wielkie gratulacje. 11 punktów przewagi nad drugim Kamilem Stochem. Odleciał, odleciał. Jernej Damian. No, ładnie.
Jednak nie. Jednak to jest tylko przyzwoity rezultat. Trzecia lokata, nawet za Kamilem Stochem. No i naprawdę poleciał znakomicie. To jest atak na podium mi się wydaje w tym konkursie, bo to jest rewelacyjny skok. Stefan Kraft. Stefan Kraft, no myślę, że dzisiaj powalczy. Wyjście z progu, ładne. Złapał noszenie, ale spada. No niestety tak. Chociaż drugie miejsce jednak drugie miejsce. Ładne noty. Wyprzedził Kamila, ile punktów wyprzedził Kamila? Ex aequo z Kamilem na drugiej pozycji, no ładnie. Anders Jacobsen, no prawda, rękawy już to wszystko w porządku jest, już dawno, ładny, ależ leci wysoko, proszę zobaczyć. Może kolejny znakomity, jest! Jezus Maria, rekord chyba! Tak, rekord skoczni, 100 metrów i 94 centymetry. 100,5, pierwszy, 139,5 no to no wspaniały skok Andersa. Nawet z przewagą nad Daikito, no i Severin Freund. No chyba usłyszałem wrzawę kibiców na stadionie. Na kurwa, na skok, ależ też, i też chyba będzie daleki, chociaż nie aż tak daleki. Ładnie! Rewelacja, druga czy trzecia lokata. Trzeci, 98 metrów, 133,5. Konkurs zmierza ku bardzo wysokiemu poziomowi. I będzie na rozbiegu Piotrek. Piotr Żyła. Skoczek, który może zrobić wszystko, a może zrobić gówno i wyjście z progu ładne. Aj, za bardzo się wychyli, to już nie będzie rewelacyjny. Słabo. Jednak zrobił to drugie w dzisiejszym konkursie. No jest to dziewiąta lokata. Można to nazwać porażką z jego strony. Anders Schwanemel. Znakomity lotnik, ale też radzi sobie na małych skoczniach, zobaczymy, no ale za mało czemu się nie wychyla, co on robi? I spadł. Chociaż i tak pociągnął, jak tak mało się wychylił, no. 127 punktów. Jest na czwartej lokacie tuż przed Kamilem Stochem i Stefanem Kraftem. Michael Neumayer. 35-letni Niemiec. Ma coś do udowodnienia normalnej skoczni. Zobaczymy. Ładne wyjście z progu. Czyżby to był naprawdę daleki skok? Tak! Rewelacja! Trzecia, 98,5 metra, no. 134,5. Michael Hayböck. Michael Hayböck ostatnio spadek formy. Oczywiście w Pucharze Świata. I ładne wyjście z progu. Jednak czarny puchar to jest co innego i piękny, a zarazem daleki skok. Wszystko w należytym porządku. 134,5 punktów. Ktoś miał już taką notę i tak jest. Razem ex aequo z Michaelem Neumayerem na trzeciej pozycji. Dzwoni do mnie mama, ale ja nie odbiorę, przepraszam. Noriaki Kasai. I ładnie, Noriaki, ładnie. Piąta lokata, 98,5 metra. Rewelacja, no rewelacja, nie rewelacja, wiadomo. Jak na jego lata na normalnej skoczni taki skok. Wiadomo, że nie ma tej siły wybicia. 402. I Misia, no Markusa Bichla. To może być daleki? Słabo. Słabo, no nazywajmy rzeczy po imieniu, słabo. Dziesiąta lokata, 93,5 metra. 123 punkty. No, w połowie stawki. Jak na razie, znaczy, kurwa, to nie jest połowa stawki w sumie. Roman Koudelka.
Roman. Ładne wyjście z progu. I ładnie tutaj też się trochę wychylił, ale nie, coś mu bujało tam. Trochę tak za bardzo. Do dupy, no do dupy. Siódma lokata dopiero jednak Romana. I teraz będzie Peter Prevc na belce. Jest Peter Prevc. Słoweniec, zobaczymy, co pokaże młody Słoweniec. A zarazem doświadczony. Wyjście z progu ładne, ale nie. Coś za bardzo zadarł nart i to jest dupa zbita, za przeproszeniem. A tutaj też się odwrócił wiatr, można też zobaczyć. Niestety boczny, a nawet miał tylny wiatr. No i Gregor Schlierenzauer. Czy utrzyma koszulkę lidera, którą dzieli z Czarnym Polakiem? Ładne. To może być daleki skok i chyba będzie. Tak, daleki skok. Siódma lokata. No to powalczy, powalczy. Powalczy o tą żółtą koszulkę. Z czarnym? Czy czarny też będzie walczył? Ładne wejście z progu. No i ładny też lot. Można... Ale czemu blisko wylądował jeszcze? Słabe noty i to jest dopiero dziewiąta lokata. To jest jednak dopiero dziewiąta lokata czarnego. Kamil Stoch 11 jednak dopiero czarny, no bo tutaj coraz lepiej skakali zawodnicy. Na początku tak niemrawo trochę się zaczęło. 18 Piotr Żyła dopiero, no niestety. Czarny Polak najlepszy z Polaków 9. Anders Jakobsen prowadzi. Dejki to ma Michael Neumayer trzeci. Michael Hayböck razem z nim. Tak to wygląda. Myślę, Michael Neumayer, jeżeli by wygrał, miałby szansę no na koszulkę lidera, bo był tam ósmy w klasyfikacji. Chociaż Gregor Schlierenzauer jest siódmy, to wszystko jest jeszcze otwarte. Dobra, zaczynamy. Jurij Tepesz. No niestety Czarny Puchar Świata to nie jest jego kurwa turniej, jak widać, chociaż teraz rewelacyjny skok! To może być znaczny, znaczny awans w klasyfikacji tego konkursu Rune Velta. Też słabo startuje w Czarnym Pucharze Świata. No zobacz, może coś się w końcu odwróci na jego korzyść. No ładnie leci, ładnie. Nie, jednak nie. Jak Jurij Tepesz ładnie skoczył, tak on słabo. No 93 metry. Piotr Żyła, no. Pietrek. Garbik, fajeczka i prawda skok, tak? Ładnie. Co ty, czemu się tak wychylał jak debil? No i debil, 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 no. Co on zrobił? Chociaż i tak 93,5, ale jeden ostatni. Oj, Pietruś, Pietruś, 3 osiemnastki, słabiutko, 239,5. Ostatnia pozycja, chyba nikt, no nikt nie chyba nie skoczy dalej. Bliżej. Richard Fradek, ładne wyjście z... Oj, tutaj, co on robi? Słabo, bardzo słabo. Chociaż wygrał z Piotrkiem i z Rune Veltą. Peter Prevc. Bardzo, ale to bardzo odległa pozycja. 18 numer startowy, trzeci w klasyfikacji. Ale czyż ładnie widzieliście, jak podniosło? Ale co on robi? Nie wychyla. <gasps> A i tak daleki skok. Taki niemrawy. Nie ma rekordu skoczni, zabrakło minimalnie, ale tak dziwnie leciał. No nie mówcie, że nie. Mało się wychylił, nagle później tak i później znowu mało, ale rewelacja, 259 punktów. To może być atak na bardzo wysoką lokatę. Mariusz Kraus, 15 lokata. Wydawało się, że skok dobry, bo skakał na początku stawki, ale jednak to jest daleko, daleko od oczekiwań kibiców.
Słabo. Słabo Marinus, chociaż lepiej niż w pierwszej serii. Teraz na belce pojawi się Jernej Damian. Już się pojawił, już wyszedł z belki. Zobaczymy, co pokaże. Ładne, ależ! Zadar narty i słabo. Noty chyba też tak, noty słabe też, znaczy stosunkowo słabe. Stosunkowo słabo, naprawdę, czwarta lokata dopiero. Czyż tak przyzwoity występ Jerneja. Markus Ansenbichla. Wysoko w klasyfikacji generalnej. I też przyzwoity lot. To jest jednak tylko trzecia lokata. Może stracić tą piątą lokatę w klasyfikacji generalnej. No ale i tak jest w miarę dobrze. No i Kamil Stoch, no wreszcie przyzwoity, znaczy to tylko przyzwoity, no bo skakał na początku stawki i wydawał się wyjście z progu ładne. Ładnie złapał noszenie. I ładny, rewelacyjny skok, brawo Kamil, brawo. To jest dopiero druga lokata. Znaczy dopiero, nie dopiero. Bardzo ładnie, bardzo ładnie Kamil. 200, ale tylko pół punktu zabrakło do Petera Prevca, no niestety. Stefan Kraft, zobaczymy co pokaże młody Austriak. No, ładnie leci, może być przyzwoity rezultat. No, słabo. Identycznie jak w pierwszej serii. Jest powtarzalność, chociaż tyle można powiedzieć, że jest powtarzalność ze strony Stefana Krafta. Anders Fannemel. 10. lokata po pierwszej serii. Zobaczymy co pokaże. Ładne wyjście z progu. I noszenie też złapał mi się. Ale czy to będzie rekord? Nie! Znowu 14 cm zabrakło do rekordu, który należy do Andersa Jakobsena z dzisiejszego konkursu. Czarny Polak. No czarny, bo możesz stracić koszulkę lidera. Musisz się spiąć. Wierzymy w ciebie wszyscy. Wyjście z progu ładne, ale nie za bardzo nadal narty. Chociaż teraz trochę słabo. Tragiczny skok. Słabiutko czarny. Naprawdę zawiodłem się. Dobra, ale jest też Roman Koudelka. Ładne wyjście z progu to może być ładny. Chociaż spada. Szybko spadał. Coś chyba za wcześnie wyszedł z progu, mi się tak trochę wydaje. I też przełożyło się to na bliską odległość. Gregor Schlierenzauer. Zobaczymy, co pokaże jeszcze młody Austriak. Ale bardzo doświadczony, ma koszulkę lidera, czym... Nie! Druga lokata. Troszkę słabszy skok niż w pierwszej serii. 263,5. Anders Fannemel nadal prowadzi, no bo rewelacyjny skok ze strony Andersa. Severin Freund, numer 10. 11 miejsce w klasyfikacji. Ładne wyjście z progu, to może być naprawdę daleki skok. Jest daleki skok. 99 jest prowadzenie. 20, 19,5, 19,5. Widać było, że ten skok będzie dobry. Jest nawet minimalna przewaga. 4,5 punkta to na małej skoczni, na normalnej skoczni to jest dużo, powiem szczerze. Noreki Kasai. No ładne wyjście z progu.
I ładny skok, ładny. No nie ma co mu zarzucić. Drugie miejsce nawet. Dwa równe, wspaniałe skoki Noriakiego. Wielkie brawa. Wielkie brawa dla weterana skoków. Michael Neumayer, kolejny weteran, może trochę mniejszy weteran. 35 lat. Czy utrzyma miejsce na podium? Wyjście z progu ładne. Chyba utrzyma, bo to jest naprawdę... I zobaczymy, czy to będzie... Tak, to jest pierwsza lokata. Myślałem, że będzie rekord skoczni, tak się zastanawiałem. Ale to jest jednak 62 cm za blisko. Naprawdę zawodnicy skaczą w ten punkt. Ale nikt nie może pobić Andersa Jakobsena jak na razie. I trzecia dwóch ex aequo było przecież. Michael Hayböck. Czy obroni miejsce na podium? Czy zostawi to? Michael Neumayer jest już na podium. Niestety Hayböck trochę, no minimalnie, ale minimalnie popsuł ten skok. No. I Severin Freund. Severin Freund będzie na podium. Czy też Daiki Ito. 99 metrów w pierwszej serii, rewelacyjny skok. Wyjście z progu ładne, leci znakomicie. I daleki! Ależ nie ustał! On nie ustał! O, biedny Daiki! Aż mi się go zrobiło szkoda. Aż tutaj, proszę Państwa, zobaczymy powtórkę. Co on zrobił? Ładnie wszystko szło. Piękny lot. I lądowanie wydawać by się mogło, że do ustania. A jednak. A jednak dopiero lokata 15. Anders Jakobsen. Rekordzista skoczni. Ładne wyjście z progu. Oby ustał i skoczył daleko. Nie, chyba zabraknie. Chociaż nie, wygrał, wygrał. Piękne noty i to wystarczyło do awansu. 98 metrów, pierwsza lokata, 275 punktów. Rewelacja ze strony Andersa. 3 punkty wyprzedza Michaela Neumeiera. Severin Freund trzeci, Noriaki Kasai czwarty, Anders Fannemel piąty, Michael Hayböck szósty, Gregor Schlierenzauer siódmy. Czy obroni koszulkę lidera? Bo wydaje mi się, że Czarny Polak no niestety straci ją, a raczej jestem nawet pewny. Nawet Kamil Stoch jest przed Czarnym. Wymienili się miejscami z pierwszej serii. Piotr Żyła no niestety, przykro mi to nawet powiedzieć, ale zamyka stawkę. Daiki to biedny spadł na 16 miejsce. Tak, jednak nie, Michael Neumayer obejmuje prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Tak mi się wydawało, że on też może objąć. 106, 8 punktów przewagi nad Andersem Jakobsenem i Gregorem Schlierenzauerem. Czarny Polak spadł no niestety na czwarte miejsce. Peter Prevc spadł na piąte. Noriaki także spadł na szóste miejsce. Severin Freund siódmy, awansował. Richard Freitag zamyka stawkę. Kamil Stoch awansował minimalnie o jedną pozycję na 13 miejscu. Któż tu jeszcze? 17 Marinus Kraus. Naprawdę są różnice minimalne w czołówce. No i cóż, no i myślę, że się podobało się tak. Zostaw łapkę w górę, skomentuj, zasubskrybuj. Na razie. Cześć!